Witajcie, kochani. Temat oczekiwań wyskakuje jak Filip z konopi podczas większości sesji. I powiem Wam, że jakiś czas temu przeczytałam gdzieś, że wszystko jest ok w związku do momentu, dopóki nie mamy oczekiwań. No zastanawiałam się nad tym dłuższą chwilę i powiem Wam, że no nie do końca się z tym zgodzę, bo dlaczego mielibyśmy nie mieć tych oczekiwań? Zwłaszcza jeżeli mamy je też w stosunku do siebie, jeżeli wiemy, jakim jesteśmy wkładem w tym związku, ile dajemy z siebie, no to dlaczego mamy nie mieć oczekiwań w stosunku do partnera czy partnerki? Problem pojawia się wtedy, tak jak zauważyłam, że na początku każdego związku większość ludzi, jak ja to mówię, robi sobie taki dobry P R, czyli tak naprawdę ma bardzo niskie wymagania, jakby pokazuje się z jak najlepszej strony, z chęci bycia akceptowanym, lubianym, potem kochanym i tak dalej. I nie mówi o tym, czego potrzebuje, czego pragnie, jakie są ważne rzeczy, wartości, którymi się kieruje i tak dalej, i tak dalej. I po jakimś czasie, no niestety, ale te oczekiwania wychodzą na jaw. I zaczynają się wtedy schody. Więc po pierwsze, ja zachęcam do tego, żeby mówić o swoich potrzebach, o swoich pragnieniach, o swoich marzeniach, o swoich celach od samego początku, na, na, już na pierwszych randkach, to jest jedna rzecz. A druga, no to zachęcam do tego, żeby zastanowić się nad tym i wspólnie, i oddzielnie, um, jakie ja mam oczekiwania w stosunku do siebie w tej relacji, w tym związku, co ja daję, jakim ja jestem wkładem i czego oczekuję od partnera czy od partnerki. Pomocny będzie dla Was tutaj mój bezpłatny, darmowy e-book, który ma w środku różne zadania i narzędzia do tego, żeby było Wam łatwiej to wszystko ustalić. Zapraszam do pobierania, miłej zabawy, dobrych, ciekawych przemyśleń. No i ciekawa jestem Waszych komentarzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Angela Madejska, Recepta na przyszłość.